Także witamy Państwa serdecznie. Czerwone kapturki Państwa tutaj pozdrawiają. Czerwone ręce czerwonych kapturków. Proszę Państwa, kapelusze. Proszę Państwa, nosić muszę. Także proszę Państwa, no cóż, witamy Państwa serdecznie i, i proszę oglądać nasze programy, które bardzo są ciekawe, wręcz są fenomenalnie edukacyjne, proszę Państwa. No cóż, no bo nie tylko, tak jak Jezus Chrystus powiedział, że oni są, proszę Państwa, głupi, bo chcieli być mądrymi, a zostali głupi. Ale nawet ślepi, bo za dużo chcieli widzieć, wiedzieć, no oczy dookoła głowy, ci faryzeusze, proszę Państwa, to nie o to chodzi. Także proszę Państwa, docent, doktor habilitowany, tytuły. Przecież ludzie, którzy chcą posiąść te tytuły, to niekoniecznie, żeby mieć dużą wiedzę, żeby ta wiedza pomocna, przydatna była im w życiu, tylko żeby po prostu pochwalić się, popisać, bo sąsiad, bo sąsiadka, taka Polska jest, w Ameryce jest inaczej. Dyrektor ogromnej firmy rozmawia, proszę Państwa, ze sprzątaczką, a ta sprzątaczka dyrektorką firmy jest też. Także proszę Państwa, no tylko w Polsce taka głupota u nas jest, żeby po prostu ludzie się wywyższali, no albo na, na wernisażu przychodzi na przykład taka Alicja, psycholożka, no to ona mówi, że ten to zespół Downa ma, ja mówię, rzeczywiście, no bo jeżeli jesteś psychologiem, to warto z tobą na te tematy porozmawiać, o tym Mareczku. I po prostu z drugiej strony ona się podnieca, ekscytuje, denerwuje, jak zwykła katolicka parafianka. Ja myślę sobie tak i mówię, Alicja, słuchaj, czarnula ta fajna. No jeżeli ty jesteś psycholożką, to dlaczego ty się tak szybko denerwujesz, podniecasz, wpadasz w panikę? Przecież psycholożka to powinna sobie jakąś radę dać, jakąś radę i jakoś radę dać w życiu. Także widzą Państwo, że ciągle karetka pogotowia jeździ, ciągle ludzie umierają, chociaż nie chcą, a na przykład w Belgii, tam na zachodzie, w wielkim świecie, to człowiek, proszę Państwa, w żyłę sobie dał zastrzyk, uśmiercając się, bo nie mógł sobie ze stresem poradzić w życiu, proszę Państwa, bo chciał zostać y, mężczyzną z kobiety, z kobiety na mężczyznę i żył w takim stresie. No to jeżeli nie umiał wytrwać do końca, Słowo Boże mówi, jak to wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Co z tych twoich osiągnięć, kiedy i siedzialiście w więzieniach, bo prześladowali was, a to w stanie wojennym, bo nie chcieliście iść do wojska, uczyć się, zabijać, broni nosić. No ale jak dali wam inną pracę, to też nie chcieliście wziąć tej pracy. A nie, nie, nie możemy przyjąć tej pracy, bo jak otrzymujemy żołd od państwa, to tak samo jak gdybyśmy byli, jakbyśmy byli na usługach wojska, no to po co? I do więzienia, i wytrwali w więzieniach po cztery lata, po dwa, po cztery lata w czasie stanu wojennego. Sama uczestniczyłam tutaj, proszę Państwa, na Nowowiejskiej, Sąd wojskowy był w stanie wojennym, wręcz Jacek dostał aż cztery lata, bo nie chciał przyjąć pracy i ten obrońca głupi zamiast go bronić, to, to powiedział, to jak to, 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 to pan nie chce w piekarni pracować, bułeczek piec, chlebka, że to dla ludzi, że to... No ale jeżeli on żołd otrzyma, proszę państwa, to jest jako żołnierz, a w wojsku to nieważne, co robisz, czy strzelasz, czy uczysz się strzelać, czy chleb pieczesz, czy buty robisz żołnierzom, sapagi. Tak jak powiedzieli, że z Rosji przywieźli, proszę państwa, cztery wagony butów tutaj do Polski. Mówi, ale do czego? No do naprawy, do naprawy butów przywieźli. Także proszę państwa, i na tych wernisażach ta Alicja jest, ale też ponieważ ludzie są do końca nieszczerzy, to siebie krzywdzą, proszę państwa, no bo po prostu Alicja psycholożka, ale ona zachowuje się jak zwykła katolicka lożka, proszę państwa. I dlaczego ludzie są tacy? A skąd się biorą wojny? No dlatego, bo ta chciała być wyżej, a to w Warszawie to tutaj najwięcej tego przecież pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, czyli te największe wojny w historii wybuchły tutaj u papieży w łonie chrześcijaństwa. Przecież nie w Chinach, przecież nie w Ameryce. Proszę. Mówią Ameryka, Ameryka, Ameryka w Radiu Tok F M, proszę państwa. I jeszcze Amerykanów udają, proszę państwa. Albo jakiś tam prawosławny, bo, bo Wojtek, bo Wojtek. Wojtek tutaj jest fałszywy, a tam w Anglo-Ameryce prawdziwy. A poza tym Wojtków to tutaj, proszę państwa, naro-, narobiło się i narobiło się. I się narodziło tych fałszywych i tych Adamów, nie tych co trzeba, którzy nigdy w życiu w cerkwi nie byli. Albo tych, którzy nigdy w życiu baciuszki, proszę państwa, nie widzieli. Dlatego też, proszę państwa, głupota, głupota. I jeszcze nie dość, że głupi, to i ślepi. Bo ponieważ mówicie, to Jezus tak powiedział, ponieważ mówicie, że widzicie, to przeto ślepi jesteście. Także proszę państwa, tylko w Ameryce, tam rzeczywiście ten Russell miał bardzo dobre warunki, żeby ta prawda się odrodziła, która dziesiątki, naście wieków była zakryta, bo przecież apostoł Paweł powiedział, że tajemna moc nieprawości już wtedy, w pierwszym wieku działała. Już działa tajemna dopóty, dopóki ten, który teraz powstrzymuje, a to byli apostołowie, nie zejdzie z pola. Oni poumierali wtedy trójca, dusza, kult, życie pozagrobowe, cuda, niewido, obrazy, na drodze ognia, na, na drodze powodzi we Włoszech stawiali, lawy. Proszę państwa, przecież to jest ciemnota. I teraz dwudziesty pierwszy wiek oni widzą, mogą dojść, mogą zobaczyć, ale Biblia nie jest w użyciu, Biblii nie znają, Biblii nie widzieli od urodzenia swojego. Także proszę państwa, to jest skandal, żeby pod Pałacem Kultury Stalina i Lenina leżały Nowe Testamenciki, proszę państwa, Gedeonitów w śmietniku, na klombach, na trawie, na ziemi, na chodniku, a w Pałacu Kultury, rzekomym oczywiście Pałacu Kultury, bo to Stalina i Lenina, przecież nawet Macierewicz wykpiwa was, wyśmiewa, że jak Byście mogły dopuścić do tego, jak żeście mogły li dopuścić do tego, żeby największy pomnik komunizmu był w centrum Polski katolickiej, a Pałac Kultury Stalina i Lenina, teraz jeszcze i w dwudziestym pierwszym wieku. Także ludzie są nieszczerzy, okłamują się, oszukują, a ci, którzy na te, na te wernisaże przychodzą, to tylko żeby żreć, żeby chlać, żeby pić. No, dla tej mojej babci boskiej, yy, nie boskiej tylko, bo to jest pół diabła ta babcia, proszę pani, Felcia, Felcia, boska to ja jestem, bo boska to zawsze to ta, która jest wyższa. Duch Boży unosi się w powietrzu, że Bóg, Jach, Jahwe, Jehowa jest duchem, a ci, którzy go czczą, muszą oddawać mu cześć w duchu i w prawdzie. Czyli, że duch, no, no czego jakby można byłoby powiedzieć, nie, nie widać także tego szatana blondynę, to też ponoć tylko ten papież wasz i to nie jeden po kolei. Ci, którzy są widzieli tego diabła, ale co ten diabeł im tam powiedział, proszę państwa, temu papieżowi, to papież wam przecież tego nie zdradzi. Dlatego włączmy muzykę, kochani, pośpiewajmy sobie, porozrzucajmy. I, i, i tak jak ja, Józefina Kądziela, Elżbieta Hoff, czerwony kapturek, wychodziłam głosić, to zostawiłam w domu burdel, bo potem sobie posprzątałam.
Sześćdziesiąt osiem. Boże współczucie.
Najpierw szłam głosić ludziom Słowo Boże. Także dla babci Felci, dla babci Felci zaśpiewamy po trzecie i po czwarte. <clears throat> Kto chce być chrześcijaninem, ma współczucie w sercu swym.